Cześć widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Minecraft Launcher i w Minecraft Launcherze Minecrafta. Klikamy sobie w Microsoft Store, Microsoft Store, wpisujemy Minecraft Launcher i pierwsze wam się wyświetli to jest to. Klikacie graj. Instaluje wam się. Ja już tutaj mam zainstalowane, więc wam tu pokażę. Później jak wam się zainstaluje, to będziecie mieli coś takiego. Wchodzi wam. Możecie sobie powiększyć ekran. Macie. Będziecie musieli się zalogować i jak się zalogujecie, to macie tutaj wersję. Tutaj sobie skina wybieracie, tutaj Reels, spis aktualizacji, instalację. Ja mam tylko jedną, bo na takiej. Wybieracie sobie, na jakiej wersji chcecie grać. Macie Minecraft Le- Legends, Minecraft, Minecraft Dungeons, Minecraft Bedrock i Minecraft Java. Klikacie gra i wam się, in- wam się będzie instalować. No i jak się wam zainstaluje, to sobie czekamy chwilę, aż nam się tu zainstaluje. Klikacie, czekacie chwilę i zaraz powinno wam wejść. O, wchodzi. I macie. No i to tyle w sumie. Więc to na tyle. No i nie ma za co. Narka.